Witamy Was z nową energią po naszym zimowym letargu i od razu ruszamy z premierowymi rakietami w marcu ze świata filmów, seriali i gier. Chociaż zabraknie ich trochę na liście w tym miesiącu, my przedstawimy Wam te, które prą do przodu mimo obecnych czasów. Ja jestem Hegmund, a Wy oglądacie Just Geeks.
We hope, we pray for better days.
Rozpoczniemy od drugiego serialowego projektu MCU w tym roku, czyli kooperacji Marvela z Disney+. A mowa tu oczywiście o The Falcon and the Winter Soldier. W tytułowych rolach, podobnie jak w filmowych produkcjach, pojawią się Anthony Mackie jako Sam Wilson oraz Sebastian Stan jako Bucky Barnes. Lecz oprócz nich w serialu ujrzymy także Daniela Bruhla jako Zemo oraz Emily Van Camp jako Sharon Carter. Fabuła serialu nie jest jeszcze znana, jednak według przecieków wynika, że Falcon ma początkowo odmówić przyjęcia schedy po Rogersie i Isaiah Bradley, czyli pierwszy Kapitan Ameryka, będzie starał się przekonać go do przyjęcia tej roli. Serial ten będzie posiadał tylko 6 odcinków, a pierwszy z nich ukaże się 19 marca. Reżyserią zajmie się Carl Skogland. Będzie on również kolejną składową czwartej fazy MCU. Fani liczą, że powtórzy on sukces serialu WandaVision. Kolejny tytuł, choć nie jest związany z superbohaterami, ma z nimi dużo wspólnego, bowiem film Cherry jest dziełem braci Russo, którzy są odpowiedzialni za obie części Avengers. A w główną rolę wcieli się Tom Holland, znany entuzjastom Marvela jako Spider-Man. Tom stanie przed dużym zadaniem, bowiem wcieli się w byłego sanitariusza Nicka Walkera, który wraca z wojny w Iraku i popada w zespół stresu pourazowego. Nie potrafi poradzić sobie z chorobą, przez co trafia w świat dragów, co zmusza go do napadu na bank. Ta decyzja może mu odebrać wolność, jak i miłość. Scenariusz został oparty na autobiografii Nicka Walkera, weterana wojny w Iraku. Apple musiało wyłożyć na stół 40 milionów dolarów za prawa do filmu. Film ukaże się w wybranych kinach już 26 lutego tylko dlatego, aby znaleźć się w gronie filmów, które mogą zostać nominowane do Oscara, ponieważ w tym roku okres kwalifikacji został przedłużony do końca lutego. Oficjalna premiera na Apple Plus jest zapowiadana na 12 marca. Rozpoczynamy segment animacji, które w tym miesiącu mogą królować, bowiem już 4 marca na Netflixie pojawi się nowe anime pod tytułem Pacific Rim The Black, które będzie bazować na uniwersum stworzonym przez Guillermo del Toro w 2013, kiedy to na kinowym ekranie pojawił się film aktorski Pacific Rim. Akcja serialu dzieje się parę lat po wydarzeniach z filmu. Australia zostaje zaatakowana przez przybysza z kosmosu zwanego Kaiju, przez co ludność zostaje ewakuowana. W tym wszystkim zostaje rodzeństwo, które próbuje znaleźć swoich rodziców, pomoże im w tym robot o nazwie Jagger. Za stworzenie serialu odpowiedzialne jest japońskie studio Polygon Pictures, które na swoim koncie ma Star Wars Resistance, Transformers Robots in Disguise czy grę Thief z 2014. Showrunnerami produkcji są Greg Johnson i Craig Kyle, który był jednym z twórców filmów o Thorze.
Dzień później na Disney Plus będziemy mogli obejrzeć nowy film animowany od Walt Disney Studios Motion Pictures. Raya i Ostatni Smok. Pierwotnie premiera miała się odbyć 10 grudnia 2020, jednak została przesunięta na 12 marca 2021, a potem ponownie przełożona tym razem na 5 marca. Tytułowa bohaterka Raya zamieszkuje starożytną cywilizację Kumandra. Za swój cel obiera odnaleźć ostatniego na świecie smoka, aby uratować swoje królestwo przed potężnymi potworami zwanymi Drun, które powróciły po 500 latach. Producenci filmu poważnie podeszli do tematu podczas preprodukcji, zwiedzili kraje takie jak Tajlandia, Wietnam, Malezja, Indonezja czy Filipiny oraz konsultowali się z profesorem nadzwyczajnym Lao Anthropology na California State University. Teraz czas na pozycję obowiązkową dla każdego fana Doty 2, gdyż 25 marca na Netflixie pojawi się serial Dota Dragon's Blood. Opierać się będzie na historii Daviona, czyli smoczego rycerza, któremu przyjdzie zmierzyć się ze Scourge. Ale to zadanie okaże się trudniejsze, niż myślał. W serialu będziemy mogli spotkać wiele postaci z gry. Na razie zapowiedziano tylko 8 odcinków, realizacją ich zajmie się południowoamerykańskie studio Mir, znane przede wszystkim z Legend Korry oraz Mortal Kombat Legends Scorpion Revenge. Ashley Edward Miller, showrunner Doty, powiedział, że przy tym projekcie współpracowali z Valve, aby uniwersum zostało idealnie odwzorowane i fani mogli ujrzeć genialną historię. Justice League miało zostać konkurencją dla Marvelowych Avengersów, a okazało się wielkim rozczarowaniem, które zebrało bardzo nieprzychylne recenzje. Jednym z powodów takiego rozwoju wydarzeń był fakt, że przy filmie pracowało dwóch reżyserów z różną wizją i koncepcją. Joss Whedon zastąpił na stanowisku reżysera Zacka Snydera, który musiał zrezygnować ze względu na śmierć swojej córki Autumn. Teraz powraca z filmem, który jest w pełni jego dziełem, a zarazem wersją reżyserską Ligi Sprawiedliwości, tytułowaną jego imieniem. Film będzie trwał prawie 4 godziny, a widzom zostanie zaprezentowane aż 150 minut niepublikowanego wcześniej materiału i 5 minut nowo nagranych scen oraz nowy soundtrack. Jednak największe poruszenie wywołały w trailerze sceny z Jaredem Leto jako Joker, który nie pojawił się w wersji z 2017. W rolach głównych ponownie Ben Affleck jako Batman, Gal Gadot jako Wonder Woman, Jason Momoa jako Aquaman, Ezra Miller jako Flash, Henry Cavill jako Superman i Ray Fisher jako Cyborg. Film zobaczyć będziemy mogli na HBO Go 18 marca. Na koniec marca i naszej listy ujrzymy iście potworny film, bowiem 31 marca do walki staną Godzilla oraz King Kong. Nie za dużo wiemy o linii fabularnej, ponieważ teasery skupiały się głównie na walce, co pobudziło wyobraźnię widzów, którzy snują teorie a propos wydarzeń, które mogą mieć miejsce w produkcji. W obsadzie widowiska znajdują się Alexander Skarsgård, Millie Bobby Brown i Rebecca Hall. Za kamerą natomiast stoi Adam Wingard, znany z raczej małych, ale docenianych horrorów na czele z Następny Jesteś Ty. Która z premier przypada Wam najbardziej do gustu oraz która może zaskoczyć i stać się czarnym koniem? Napiszcie w komentarzu, a my zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału oraz polubienia filmu, jeśli Wam się spodobał. Mówił do Was Hegmund, trzymajcie się ciepło, cześć!
We hope, we pray for better days.